Cześć ekipa! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut. Piątek, dziewiątego lutego. W dniu dzisiejszym bardzo ważny odcinek, dlatego że rozmawiamy o makrostrukturze Bitcoina. Postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy korekta za nami, czy kolejny nasz stop to sześćdziesiąt tysięcy Bitcoin. Porozmawiamy za tym, co stoi za z perspektywy wykresu, co stoi przeciw tej teorii. Krótka wstawka również o altcoinach i o dominacji Bitcoina, dlatego że tutaj może być ciekawie. Ale oczywiście zanim przejdziemy do samego materiału, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje i co ważniejsze moje inwestycje. A samo wideo jak zawsze ma charakter informacyjno-edukacyjny. Zanim przejdziemy do Bitcoina, zanim podej- podejdziemy do tej makrostruktury, szybki rzut oka na CryptoBubbles. Widzicie, że mimo dużego przyrostu od Bitcoina, obecnie w momencie, kiedy to nagrywam, jest czterdzieści sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt za Bitcoina, nie mamy dużych odreagowań na altcoinach z pierwszej setki. Oczywiście jest P Y F trzynaście procent, Rune jedenaście procent, B I M piętnaście procent, S T X, który jest w pełni skorelowany z Bitcoinem dziesięć procent, Flow sześć procent, to może wynikać z pełnych, z pewnych tutaj współpracy. Oczywiście, e, Dymension, które niedawno miało listing i które wciąż pompuje, <clears throat> oraz Tao, czyli tutaj nazwijmy to Bitcoin A I, tak jak wiele osób lubi nazywać ten projekt. Nie ma większego odreagowania na altcoinach i oczywiście wynika to z tego, co dzieje się z dominacją. Widzimy, kiedy Bitcoin rośnie w tym momencie, pełna atencja jest wykierowana w kierunku Bitcoina. Oczywiście z dwudziestu sześciu do trzydziestu tysięcy protokołów zawsze będą jakieś fajne, świecące, co mają odreagowanie, jakąś lokalną pompę, czy też jakieś lokalne FOMO zba-, zbudowane na bazie jakiegoś newsa. Jest jednak jedna ważna rzecz dla tej dominacji Bitcoina. Ona zaczęła swój rajd, oczywiście po momencie konsolidacyjnym na tym pięknym podwójnym dnie, o którym rozmawialiśmy. I w momencie, kiedy szliśmy do góry, mieliśmy pierwszy punkt oporu na poziomie pięćdziesiąt dwa piętnaście. Zostało to przebite. Drugi konkretny punkt oporu i nasz lokalny sufit był tutaj na poziomie pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt pięć. Widzicie, że w momencie, kiedy to przebiliśmy, na dobrą sprawę naszym kolejnym dużym punktem oporu jest poziom pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć. I teraz tak, jeżeli spekulujecie na altcoinach, jeżeli posiadacie altcoiny, Bardzo ważne jest, by rzucić okiem na dominację Bitcoina. Jeżeli dominacja Bitcoina w pewnym momencie zawróci, okay, czy to będą okolice tego pivotu, na którym właśnie jesteśmy, czy to będzie to pivot na poziomie pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć, jeżeli dominacja Bitcoina zacznie konsolidować bądź też spadać, będzie to dobry moment, by wejść w swingi na altcoinach. Altcoiny w tym momencie stoją w miejscu i czekają do biegu, można powiedzieć, tak? Czekają, by nadgonić ruch Bitcoina. Więc w momencie, kiedy Bitcoin się zatrzyma, zacznie konsolidować, osiągnie lokalny szczyt, jeżeli dominacja zacznie spadać, będzie to fajny moment, by wejść w poszczególne altcoiny, bądź też wyjść z waszych pozycji, które załadowaliście na e, ostatnich lokalnych dołkach. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nastawieni z perspektywy swinga, a nie z perspektywy hodla. Więc patrząc na to, co robi dominacja Bitcoina, gdzie jest dominacja Bitcoina, nikt nie powinien być zaskoczony, gdy, jeżeli w pewnym momencie zobaczymy tutaj zawrotkę na dominacji Bitcoina, czy też okres konsolidacyjny, bo chociażby ten okres konsolidacyjny pozwolił altcoinom mieć swoje pięć minut. Więc to jeszcze nie jest moment, moim zdaniem, by odpalać swinga na altcoinach, ale oczywiście w momencie, kiedy ta dominacja da nam tutaj pierwsze sygnały do konsolidacji bądź też do lokalnego szczytu, e, oczywiście będzie to dobry moment, by altcoiny ruszyły. E, oczywiście jest też druga strona medalu do tego, bo to jest byczy scenariusz, ale jeżeli wyobrazimy sobie sytuację, o której rozmawialiśmy swego czasu, kilka odcinków temu, że dominacja robi to, Bitcoin robi to, to jeżeli Bitcoin nagle zacznie zawracać, no to altcoiny zrobią to, nie? Bo na wysokiej dominacji Bitcoina, jeżeli dojdzie do korekty na rynku, no to altcoiny zostaną całkowicie zdeptane. Więc zawsze trzeba mieć tą perspektywę, co będzie jeśli A, co będzie jeśli B. Bycie przygotowanym na dwa scenariusze jest lepsze, prostsze, spokojniejsze i pozwala Wam racjonalnie podejść do sytuacji. Jeżeli jesteście nastawieni na gówno FOMO i w pewnym momencie rynek zawróci, no to później jesteście zdziwieni, no i paradujecie od kanału do kanału, czy od eksa do eksa, szukając porady, wsparcia, e, telefonu do przyjaciela i tak dalej. Także tutaj oczywiście warto zwrócić na tą dominację Bitcoina uwagę, szczególnie jeżeli jesteście w altcoinach, bądź też planujecie być w altcoinach, bądź też planujecie wejść w swinga, bądź też trade'a. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o same, to, o same altcoiny. Na pierwszy rzut oka weźmiemy sobie coś, o czym rozmawialiśmy w zeszłym odcinku. E, mianowicie, Bitcoin był w tym ruchu konsolidacyjnym między strefą czterdzieści dwa tysiące a strefą czterdzieści trzy tysiące sto osiemdziesiąt sześć. I rozmawialiśmy o tym, że wypadnięcie z tej strefy, bądź też wyjście górą z tej strefy, da nam tutaj kolejny kierunek y, ruchu. Oczywiście, jeżeli wypadlibyśmy z tej strefy, patrzylibyśmy na czterdzieści tysięcy sześćset, patrzylibyśmy na środek kanału spadkowego, w którym byliśmy, patrzylibyśmy na dolny zakres kanału spadkowego, w którym byliśmy. Wyjście górą nie dość, że wyciągało nas z tego ruchu konsolidacyjnego, tutaj również rozmawialiśmy o tym, że ten bullish pennant, który się tworzy, który jest formacją kontynuacyjną, daje tutaj z reguły sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent szans na wyjście górą. Oczywiście brak wolumenu, brak lokalnego momentum ograniczało tą perspektywę troszkę bardzo. No ale short squeeze, bo warto podkreślić, że kolejny short squeeze, który miał tutaj miejsce, przy pomocy delikatnego FOMO odnośnie stymulowania chińskiej gospodarki, pozwolił wybić się nam tutaj górą. Do tego oczywiście chodzi, dochodzi perspektywa E T F-ów, że wciąż widzimy wprawdzie spowal-, spowalniającą, ale trwającą akumulację bitcoinów, pozwoliło wybić nam górą. Nie dość, że wyszliśmy z tego okresu konsolidacyjnego, to jeszcze uciekliśmy z tego kanału spadkowego, w którym byliśmy. Ja przypomnę, że ja uznałem to za fake out, dlatego że strukturalnie kanał układał się tutaj w kanał pro spadkowy. Więc to jest coś, o czym rozmawialiśmy w ostatnim y, odcinku. Przechodząc do perspektywy, na którą patrzyliśmy od kilku odcinków, jest to oczywiście korektywny ruch A B C w dół z perspektywy makro, który bardzo łatwo rozpatruje się na perspektywie mikro. Kiedy osiągnęliśmy lokalny szczyt, który miał zakończyć się pomiędzy czterdzieści dwa a czterdzieści osiem tysięcy, wynikało to oczywiście tutaj z ruchów fali Elliotta. Spodziewaliśmy się ruchu korektywnego. Nasze lokalne A miało spenetrować strefę pomiędzy trzydzieści osiem a trzydzieści osiem osiemset. Do tego również doszło. Składowa odreagowania B, na którą patrzycie teraz, upatrywaliśmy w strefie pomiędzy czterdzieści dwa tysiące a czterdzieści trzy tysiące sześćset. Bardzo długo Bitcoin walił głową o strefę czterdzieści trzy tysiące sześćset, niespełna, by następnie wejść w ten kolejny okres konsolidacyjny z perspektywy mikro. Ja osobiście mówiłem o tym, że upatruję tutaj strefę od czterdzieści cztery tysiące do czterdzieści cztery tysiące osiemset jako perspektywę szczytu B, bo trzeba podkreślić też to, o czym mówiliśmy wielokrotnie, dopóki nie poznacie B, nie patrzycie na C, bo to szczyt B jest wyznacznikiem potencjalnego ruchu C. I oczywiście mówiłem, że kiedy wejdziemy do tej strefy, czyli do strefy pomiędzy czterdzieści cztery osiemset a czterdzieści osiem tysięcy, sto sześćdziesiąt dwa, będziemy musieli porozmawiać ponownie o naszych przemyśleniach i o naszej strukturze. Z racji tego, że jesteśmy w tej strefie, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie. Przede wszystkim, czy korekta jest za nami? Oszacować prawdopodobieństwa. Czy kolejny stop to sześćdziesiąt tysięcy? Oszacować prawdopodobieństwa. W jakiej strukturze obecnie jesteśmy? Tutaj prawdopodobieństw nie trzeba oszacowywać, dlatego że struktura jest przed nami i zaraz ją sobie omówimy. No i oczywiście, czy popełniłem błąd uważając, że musimy zobaczyć tutaj makrokorektę po ostatnim przyroście, czy też mikrokorekta, która znestowała się w tym całym ruchu, jest po prostu składową większego ruchu. I wejście do strefy pomiędzy czterdzieści cztery tysiące osiemset a czterdzieści osiem tysięcy jest właśnie tym momentem, by omówić sobie tutaj te wszystkie struktury. I teraz tak, jeżeli przyjmiemy, że nasza makrokorekta powinna się tutaj rozegrać, czyli ten ruch korektywny A B C, który bazując na obecnym lokalnym szczycie B miał nas doprowadzić do poziomu trzydzieści pięć sześćset trzydzieści cztery tysiące. Jeżeli ten ruch jest w grze, a obecnie jest w grze, akcja cenowa nie może przebić tego lokalnego szczytu. Według Bitfinexu jest to czterdzieści osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt, o ile się nie mylę, według KuCoina jest to czterdzieści dziewięć tysięcy, więc oczywiście patrzymy na lokalny szczyt. Dopóki obecna akcja cenowa nie przebije tego swing high, jesteśmy wciąż w ruchu korektywnym A B C i nasz trend wciąż jest prospadkowy. Dopiero kiedy akcja cenowa wróci i zamknie się powyżej tego poziomu, ok, czterdzieści osiem tysięcy sto sześćdziesiąt dwa, bądź też bazujecie na knocie z lokalnego interwału i z lokalnej giełdy, którą obserwujecie, jesteśmy w trendzie prospadkowym. Dopiero powrót Bitcoina powyżej czterdziestu ośmiu tysięcy odwraca tutaj trend. Ok? To są fakty, na które obecnie patrzymy. Składowa ruchu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, A B C, raz, dwa, konsolidacja, trzy, cztery i potencjalnie pięć, ok, chociaż tutaj mogła być nasza czwórka, może być składową całego ruchu B. I dopóki to B nie zamknie się powyżej lokalnego swing high, które macie na swoim ekranie, ten szkielet i ten układ strukturalny makrokorekty A B C jest jak najbardziej na kartach. I patrząc na perspektywę wykresu, z perspektywy makro, na dobrą sprawę rozmawialiśmy o korekcie w okolice trzydzieści jeden tysięcy osiemset do trzydziestu pięciu tysięcy. Ok?
I z punktu strukturalnego to jest scenariusz, na który patrzymy. Niestety analiza techniczna jest na tyle zdzirowata, że dopóki nie zobaczycie invalidation, tak, czyli tego, tego załamania tezy, czy też struktury, w której jesteśmy, a to invalidation przyjdzie dopiero jak ściągniemy to swing high, z punktu wykresu jesteśmy wciąż w ruchu korektywnym. I oczywiście to odreagowanie, które ma tutaj miejsce, przy uznaniu, że mieliśmy tu krótkie A B C, jedynkę do góry, konsolidację dwa, trójkę, tak jak mówię, tu mogła być czwórka, czwórkę i piątkę potencjalnie, to wciąż ten, to odreagowanie B trwa i dopóki nie, nie poznamy tego ruchu szczytu B, nie możemy patrzeć na C. Mówiłem Wam o tym, że patrzymy na B do momentu, kiedy nie utracimy tego swing low. I widzicie, że ani ten dołek, ani te dołki nie spadły poniżej tego swing low. Czyli nie było tutaj sygnału potwierdzającego, że szczyt B jest na pewno za nami. Ale dobra, jest to coś, o czym rozmawialiśmy wielokrotnie. I teraz co w przypadku, jeżeli jestem w błędzie? Bo warto o tym porozmawiać, co w przypadku, jeżeli jestem tutaj w błędzie. Jeżeli jestem w błędzie i jeżeli ta struktura nie jest prawidłowa, oznacza to, że przebijemy czterdzieści osiem tysięcy i że utrzymamy ten poziom czterdzieści osiem tysięcy. Oznaczałoby to, że zamiast nestować korektę A, B, C, czyli odreagowanie od naszego lokalnego szczytu, znestowaliśmy tylko krótką korektę właśnie w ruchu A, tak? I ta korekta była na dobrą sprawę jedną składową mikrokorektą, a nie makrokorektą, jak tutaj ja obserwuję z perspektywy całego wykresu. Jest to prawdopodobny scenariusz, który obecnie nie ma miejsca. Ok? On on wejdzie w życie w momencie, kiedy Bitcoin będzie w stanie wrócić powyżej tego lokalnego high i się tutaj utrzymać. Ok? Wtedy okaże się, że kolejna dwudziestoprocentowa korekta to była ta korekta. I że nie będzie tutaj trzydziestoprocentowej korekty, być może za miesiąc, za trzy miesiące, ale w tym momencie strukturalnie pomysł trzydziestoprocentowej korekty, trzydziestopięcioprocentowej korekty i przetestowanie fundamentu, który utworzyliśmy na trzydzieści jeden osiemset, nie będzie miał tutaj miejsca. Ok? Jest to coś, o tym trzeba porozmawiać, dlatego że jest to prawdopodobny scenariusz.
Jakby nie patrzeć, coraz bardziej prawdopodobny scenariusz, bo zbliżamy się do czterdziestu ośmiu tysięcy, tak? Do lokalnego swing high, które jest również odreagowaniem zdechłego kota w drodze w dół po korekcie z sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy. Ok? Więc jeżeli osoby, które uważają, że jest to dwudziesto, kolejna dwudziestoprocentowa korekta w tym ruchu od lokalnego dołka i ruch jest korektywny zakończony, to zobaczymy, moim zdaniem, bardzo mocny, intensywny ruch od Bitcoina. Co to znaczy? Jeżeli akcja cenowa przebije czterdzieści osiem tysięcy, na dobrą sprawę, według wielu osób, będzie to powielony ruch z wcześniejszych cykli. Czyli według tutaj autora, e, tego tweeta, e, widzicie krypto J hala bala. Oczywiście tutaj, jeżeli dochodzimy do pewnego, do pewnego punktu konsolidacyjnego, do, do strukturalnego punktu oporu, po dopełnienia, po dopełnieniu naszej piątki z piątki pierwszego ruchu, co widać ewidentnie tutaj, w momencie, kiedy dochodzi do przebicia lokalnej struktury, mamy ten intensywny, duży ruch do góry. Ok? Więc następstwem przebicia poziomu czterdzieści osiem tysięcy będzie ruch w okolice sześćdziesiąt tysięcy. I to wynika ze struktury wykresu. Czy jest w tym, to, w tom, w tym momencie to najbardziej prawdopodobny ruch? Oczywiście, że nie, dlatego że struktura, o której mówimy, jest to prawdopodobieństwo, ten byczy scenariusz, tak? Jeżeli osoby, które mówią, że nie będzie głębszej korekty, bo dwadzieścia procent korekty to jest norma w nowym cyklu, a nowy cykl zaczął się tutaj, no to oczywiście przebijemy to lokalne swing high. I kiedy przebijemy i utrzymamy to lokalne swing high, jak to mówią, Bitcoin is super bullish, nie? Bo w momencie, kiedy uklepaliśmy dołek bessy, staraliśmy się wrócić do struktury wykresu. To jest wyznacznik bessy i hossy. Ok? Kiedy ściągnęliśmy ten punkt jako opór, trochę z nim walczyliśmy, wracamy do kolejnego ważnego punktu pivotowego, jakim jest odbicie, szczyt odbicia zdechłego kota. To była makropułapka, bo oczywiście był szczyt, korekta, szczyt, korekta, no i tutaj większość osób liczyła na kolejny szczyt, wchodzili jak mama w tatę, a zamiast Lambo było szambo, nie? Także oczywiście strukturalnie to jest bardzo ważny kolejny punkt odniesienia. I ja bym się zgodził z tym, że jeżeli ściągniemy czterdzieści osiem tysięcy i utrzymamy długofalowo czterdzieści osiem tysięcy, dokładnie według indeksu jest to czterdzieści osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt dziewięć, no to oczywiście kolejnym naszym pit stopem, punktem kontrolnym będą pięćdziesiąt dwa tysiące.
A już ostatecznym będzie najprawdopodobniej okolica sześćdziesiąt dwa do sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Także widzicie, że w obecnej chwili struktura, którą rozpatrujemy dla Bitcoina, jest bardzo kluczowa i z perspektywy mikro, i z perspektywy makro. Oczywiście strukturalnie patrząc na cały przyrost Bitcoina, jaki miał miejsce od piętnaście i pół tysiąca do czterdzieści osiem, dziewięć tysięcy, czterdzieści osiem tysięcy, oczywiście wymagałby tutaj ruchu korektywnego minimum trzydzieści do trzydziestu pięciu procent, o którym rozmawialiśmy, tak? E, wynika to z tego, że tak jak rozmawialiśmy, korekta nie była kwestią czy, a kiedy i o tym rozmawialiśmy, kiedy był ten przyrost. E, oczywiście tutaj, tak jak mówię, ja, ja jak najbardziej spodziewałem się korekty trzydziesto do trzydziestu pięciu procentowej i w, no, na obecną chwilę nie mam prawa ani argumentów do tego, by z tego się wycofać. Dlatego, że lokalnie rozpatrujemy scenariusz, który trwa, A, B, C, i scenariusz, który może wejść w życie dopiero wtedy, kiedy Bitcoin przebije czterdzieści osiem K i utrzyma oczywiście ten poziom, tak? Więc warto o tym pamiętać. Więc odpowiadając na pytanie, czy korekta jest za nami, na obecną chwilę nie możemy tego stwierdzić. Ok? Prawdopodobieństwo tego, że tak, wzrasta z każdym dolarem zysk-, z, do góry od Bitcoina, tak? Czy kolejny stop to sześćdziesiąt tysięcy? Jeżeli przebijemy czterdzieści osiem tysięcy, ten kluczowy punkt dead cat bounce, to moim zdaniem sześćdziesiąt tysięcy jest jak najbardziej realne w jakimś makro czasie, tak? To może być miesiąc, to może być pięć miesięcy. Więc podsumowując to, co sobie omówiliśmy, prawdą jest to, że w obecnym odbiciu od lokalnego dołka nasze korekty są tylko dwudziestoprocentowe. Czy to zwiększa prawdopodobieństwo, że trzydziestoprocentowa korekta jest nie, niemożliwa? W pewien sposób tak, tylko patrząc na to, jak duży był makroprzyrost, trzydziesto do trzydziestu pięcioprocentowa korekta od lokalnego szczytu, rozmawialiśmy o tym, byłaby zdrowa, pozwoliłaby ochłonąć R S I, szczególnie z makrointerwału, pozwoliłaby na reakumulację, pozwoliłaby na przeczyszczenie lewaru. Więc oczywiście bardzo ciężko jest określić na lokalnym szczycie, jak duża będzie korekta, tak? Ja uważam, że trzydzieści do trzydziestu pięciu procent korekty, y, byłoby to jak najbardziej zdrowe posunięcie. Na obecną chwilę ry-, pro-, rynek zaoferował nam dwadzieścia jeden procent korekty. Może faktycznie E T F-y coś zmieniają, może nie, na pewno mentalnie tak. W każdym razie, dopóki Bitcoin nie przebije czterdzieści osiem tysięcy, a według tutaj nawet indeksu jest to czterdzieści dziewięć tysięcy sto trzydzieści sześć. Struktura, na którą patrzymy, jest to struktura korektywna. Struktura, w której w makroperspektywie nasze A skorygowało z tych owych czterdziestu dziewięciu tysięcy do trzydziestu ośmiu i pół tysiąca, struktura B, w której jesteśmy, i struktura C, która nadejdzie. I dopóki nie będzie udowodnione inaczej, to jest struktura, na którą patrzymy. Jeżeli Bitcoin przebije czterdzieści osiem tysięcy, będzie trzeba e, przełknąć gorzką pigułkę, e, że korekta trzydziesto do trzydziestopięcioprocentowa najprawdopodobniej nie będzie miała miejsca. Dobra, tyle jeżeli chodzi o makro odcinek. Myślę, że jest to dobry moment, by omówić sobie właśnie potencjalne scenariusze, szczególnie z tego ruchu makro. Warto o tym rozmawiać, warto o tym mówić, dlatego że jeżeli Bitcoin faktycznie przebije te czterdzieści osiem tysięcy i jeżeli faktycznie będzie w stanie utrzymać ten poziom czterdzieści osiem tysięcy, ten kolejny ruch do góry, szczególnie jeżeli zaczną się jakieś globalne stymulusy, tak? Wiemy o, o tym, co się dzieje w Chinach, ale jeżeli ruch, jeżeli będzie to jeszcze napędzone przez amerykańskie dodruki, które będą starały się ratować regionalne banki, bo to jest też bardzo ważne, że czynniki, które globalnie są negatywne dla Bitcoina, mogą być pozytywne. Zobaczcie, co robi rynek tradycyjny. Rynek tradycyjny pompuje, nakłada nowe A T H, bo rynek wkalkulowuje przyszłość trzy sześć miesięcy w przód. Oni już widzą dodruki, stymulowanie. Rynek wie, że bez tego cały ten gówno Ponzi się wywróci. Więc oczywiście, jeżeli dojdzie tutaj jeszcze do tego, że Fed zacznie cię-, ciąć rejty, może już w marcu, tak jak przewiduje Fed Tool, i jeszcze do tego zaczną stymulować, by ratować regionalne banki, a może ogólnie banki, to może to być bycze dla Bitcoina. I połączenie tych dwóch rzeczy, czyli sentymentu wokół E T F-a plus dodruków, stymulusów, ratowanie banków, może doprowadzić, że ruch na Bitcoinie, który przebije, i to jest bardzo ważne, czterdzieści osiem tysięcy, będzie bardzo brutalny, bardzo szybki i bardzo dynamiczny. Ok? Dlatego omawiamy tą strukturę, gdyż jesteśmy w bardzo ważnym strukturalnie punkcie. Jeżeli ktoś rozumie podstawy analizy technicznej, to widzi, że to jest pierwszy kluczowy punkt przy tym makro odreagowaniu. A drugi kluczowy punkt jest tu na piwocie w okolicach sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć tysięcy. Ok? I warto o tym pamiętać i warto mieć to z tyłu głowy.
Na razie jest to tylko teoria, ale w momencie, kiedy przebijemy czterdzieści osiem tysięcy, teoria może stać się prawdą. Dziękuję za oglądanie. Jak zawsze mam nadzieję, że udało mi się w miarę logicznie wytłumaczyć makroperspektywę, wytłumaczyć sytuację, w której znajdujemy się obecnie i w sytuację, w której możemy się znaleźć w momencie, kiedy Bitcoin przebije odpowiednie poziomy. Życzę wszystkim miłego dnia. Jeżeli uznajecie ten materiał za wartościowy, jak zawsze walczymy o tysiąc lajków pod każdym filmikiem. Jeżeli uznajecie ten materiał za chujowy, oczywiście można zobaczyć, zostawić czerwone dildo. Dziękuję, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, heja!